Żeby nie za blisko.
A, żeby nie za blisko.
No, żeby on miał rozrosnąć się gdzie.
To... Aha. I wtedy dobrze rosną.
Tak.
A ile w tym roku takich wyhodował?
A ja tego nie wiem.
Ale kilka czy kilkanaście sztuk?
Kogo?
Słoneczników takich.
Tych? Ja ponad 300 sztuk ich.
No. Żartuję, 300 sztuk?
No serio, no.
<laughs>
Bo mam za stodołą ziemniaczki i w kółko przy granicach obsadzone.
Aha. No to porośli okazy, bo dobra ziemia na nich chyba.
No. Ja mówię nasienia, o, kosąki widać, ponastawiane w sitach tam, w czym,
Aha.
żeby schli.
No i tutaj właśnie, o. Te i te, nie? A to chleb przywożą co was codziennie?
Proszę?
Chleb codziennie przywożą?
Chleb nie, przez dzień.
Co przez dzień?
Przez dzień, to aż spod Hajnówki.
Aha. O, a spod Hajnówki facet.
Facet. Tak, on objeżdża 22 wiosek w kółko, ma własną piekarnię.
Aha. A, to może Podolszyński się nazywa.
Nie wiem,
Pokażę ten chleb.
jak pan dobrze widzisz, bo ja musiałby iść po okulary.
Puszcza Białowieska pisze.
No,
To aż spod Hajnówki, tak.
no,
Mm. Narewka.
no, z Narewki, no, facet.
Narewka. O.
I on 22 wiosek mówił, objeżdża.
Narewki.
Nabiera, mówił, że własną ma piekarnię, tam skupuje zboże i piekarnię swoje i ma dwa samochody.